Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wtorek. No i byłem w kolekturze i mówię, powtórzę z wczorajszego dnia. Wezmę, wziąłem sobie krzyżówkę X X L z numerem drugim tym razem, nie czternastym, ale mega krzyżówka była numer czternasty, tak jak wczoraj. I mówię, sprawdzę. Sprawdzę, czy faktycznie te czternastki chodzą u mnie, czy nie chodzą. No wiadomo, że wszystkie na pewno nie będą wygrane, no ale taki wybór, zobaczymy, no po prostu sprawdzam. Na razie w pierwszej mam Ada, w drugiej mam Alfa i Udo, czyli jest szansa na trzecie. Tu mam Max jedno i, i tu nie ma nic. W tych już nie ma nic. A właśnie w tych, co nie ma nic, lubię zaskoczyć. No dobra. Sprawdzimy to. Sprawdzimy tą czternastkę. Czy tu chodzi, czy nie chodzi. No dobra. Poczekajcie chwilę. Ok. W bonusie mamy Maciej. Ale na razie tam bonus jest kiepsko. Czyli to jedziemy tu. Tutaj. B. Dzisiaj fajna pogoda od rana. Słoneczko, trochę tam chmurków jest, ale jest bardzo ciepło, więc fajnie. Mamy Saba. Pierwsze słowo. Tu mamy owad, jedno słowo, ale B nie widzę. Albo ślepy jestem, wiadomo, nie? Literka U. Literka U. Trochę tych U tu było, ale nic nie utworzyło. Nawet się zrymowało. I ostatniej U, U i nie ma. Ok. U, F, moja ulubiona. Jak jest potrzebna, to jej nie ma, ale przeważnie jest, jak nic nie ma. No. Hm. F. Nie widzę. Nie ma wcale F. Tu jeszcze U było. No nie widzę. Czyli F nie ma żadnej. Literka K. Czy mamy gdzieś K?
I to na tyle. Tutaj mamy K, ale to nam nic nie wyskakuje. Tu wyskoczyło sok, czyli drugie. Tu mamy K, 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 K i K. Ojej, będzie kiepska sprawa chyba. Literka G, Iga. Ale to jest pierwsze. Ugoda. Drugie. Tu jeszcze było U. Mhm, mhm, mhm. Czyli po dwa słowa wychodzą. Czyli standard. <clears throat> No dobra, razy trzy było, trzydzieści. Mamy O R, czyli z numerem drugim, krzyżówka przerąbana. Coś te razy, ta dziesiątka za dziesięć krzyżówka X X L ostatnio mnie opuściła totalnie. Także ta daje za dwadzieścia. No dobra, zobaczymy, czy coś będzie. Rola. To jest drugie słowo. Hmm, hmm, hmm. A jeszcze było. To jest drugie słowo. Czy będzie to trzecie? Y. No nie ma. M. N by musiało być. A M. I ostatnie U, ale przyzoliło. Czyli dwa słowa. Alfa, Ada. Chyba że coś opuściłem, ale raczej chyba nie. Także no, no tu nie ma nic. Ale jeszcze jest nadzieja tutaj. Literka C. Literka C to by się tam przydała i już by się działo. No ale tylko jedna C. No tylko jedna. A tu chyba nie ma wcale. Nie jest tu chlor. Dobra. Tutaj mamy Y. Hmm.
No to tak. Ja ciekawy jestem, czy będzie coś w tej czternastce trzy, trzy nie. Tu nie ma Y. <clears throat> Na razie się nie zanosi, ale walczymy do końca. Już nieraz tu mi podskoczyło, że w końcówce wpadło. R, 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 R i czy jeszcze gdzieś jest? Nie ma. No to tutaj R, K i R, dobra. I ostatnia N. Tu mamy Unia. Jest trzecie. Udo, Unia i Alfa. No widzicie, no i czternastka jednak. Jednak coś tam jest. N. No i fajnie. Mamy trzy. Trzy słowa, czyli dwie dyszki. Zwrocik będzie. No. N i tu już nic nie padnie, a były dwa słowa, tak? Nie, jedno. No dobra, jeszcze zostaje ostatnia, ale już wiem, że ta czternastka u mnie lata. Nieważne, czy tam stówę daje, czy pięćdziesiąt, czy dwadzieścia, ale daje. N, Ren. Powstało pierwsze słowo ren. Lecimy następną. Może coś jeszcze dojdzie. Na razie te czternastki pustej nie miałem. J. Coś tu musi być na rzeczy, że tak się dzieje. B. Czy mamy gdzieś B? Mamy B. Tu jest bar. Ale tu jest chyba pierwsza dopiero. Mhm. No to już tu raczej nie liczę na O. O. No to jest O. Myślałem, że D. O. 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 No to nic nie ma.
No nie, już chyba nic nie dojdzie raczej. No. No dobra, czyli wszystko mamy zdrapane. Mamy raz, dwie, trzy. W drugiej mamy alfa, unia <clears throat> i udo. Chyba nic nie przegapiłem. K nie było. P nie było. E też nie było. R było. Ale to nic nam nie daje. W też nie było. Dobra, nie przedłużając. C, tak, C, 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 czyli dwie dyszki, zwrocik. No, no i tak trzymać. I z numerem czternastym kolejna wygrana. Już miałem tutaj pięćdziesiąt, stówę i teraz mam dwadzieścia i też miałem raz dwadzieścia. Jeszcze pustej nie miałem czternastki, więc u mnie latają czternastki. W jedenastej też, w jedenastce też coś jest. Zawsze tam też, też już miałem pięćdziesiątkę. W szóstce miałem już pięćdziesiątkę. Także to sześć, jedenaście, jeszcze sprawdzimy. Jutro sobie wezmę z szóstym numerem albo z jedenastym, zależy jaka będzie. Ale czternastka chodzi. Czyli wysyłać czternastki. <laughs> Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Dzisiaj wkład trzydzieści, wygrany dwadzieścia. Nie jest źle. No i co? Odliczamy wyjazd. W sobotę wyjazd do Krynicy Morskiej. Już podniecenie jest, bo trzeba jechać zmienić otoczenie, wypocząć, pochodzić i będzie ekstra. Pogoda trochę tam widzę, że jak patrzę, no nie będzie jaka taka, ale może się to zmieni. Ale nieważne, ważne, że zmienimy otoczenie, a pogoda to jest pogoda. Można się ubrać i wiadomo o co chodzi. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.